Twarz zmartwychwstałego Jezusa. Na welonie z bisioru o wymiarach 17 cm na 24 cm w głównym ołtarzu kościoła w Manoppello znajduje się wizerunek twarzy zmartwychwstającego Chrystusa. Najnowsze badania naukowe stwierdzają, że jest to obraz, który powstał w niewytłumaczalny sposób. Dzięki cyfrowemu skanerowi o bardzo wysokiej rozdzielczości ustalono, że pomiędzy włóknami badanej tkaniny nie ma najmniejszych śladów farby. I to jest szokujące, ponieważ widać obraz, a nie ma żadnych pigmentów. I ten obraz doskonale widać z jednej i drugiej strony, jak na przeźroczu. Kiedy zmienia się oświetlenie, zmienia się i obraz. Naukowcy twierdzą, że wizerunek ma pewne właściwości obrazu, fotografii i hologramu, ale nie jest to ani obraz, ani fotografia, ani hologram. Pozostaje on dla nauki wielką, niewytłumaczalną tajemnicą. Jest to acheiropoietos, czyli obraz nienamalowany ludzką ręką. Wizerunek świętego oblicza został utrwalony na drogocennym, antycznym płótnie, tak zwanym bisiorze, który jest produkowany z jedwabistych nici wytwarzanych przez morskie małże. Tkanina tego rodzaju jest ogniotrwała jak azbest. I na tej tkaninie, na bisiorze, nie można nic, niczego namalować. I naukowcy dokonali zaskakującego odkrycia, mianowicie martwe oblicze z całunu turyńskiego oraz żyjąca twarz z Manoppello to ta sama osoba. Wizerunki tych dwóch twarzy dokładnie do siebie pasują. Nałożenie folii z obrazem twarzy z Manoppello na twarz z całunu jest graficzno-matematycznym dowodem na to, że mamy do czynienia z tą samą osobą. Z naukowego punktu widzenia obydwa oblicza z całunu i z Manoppello w 100% odpowiadają sobie strukturą oraz wymiarami, no i z naukowego punktu widzenia nie miały prawa zaistnieć. Wszystko wskazuje na to, że chusta z Manoppello, na której widnieje święte oblicze, okrywała z wierzchu głowę Jezusa po złożeniu go do grobu.
I ta chusta z Manoppello, ta chusta z bisioru stała się szczególnym świadkiem zmartwychwstania. Jezus w momencie zmartwychwstania, w momencie przechodzenia ze śmierci do życia, zostawił na niej odbicie swojej twarzy, jeszcze nie w pełni przeobrażonej, ale już żyjącej, jeszcze ze śladami ran i tortur. Prawdziwy Bóg, który z miłości do nas stał się prawdziwym człowiekiem, aby przez swoją mękę, śmierć i zmartwychwstanie otworzyć nam drogę do nieba, zostawił nam dwa wstrząsające obrazy. Jeden na całunie turyńskim, a drugi na chuście z Manoppello. Są one zapisem najważniejszego momentu w historii ludzkości, w którym dokonało się ostateczne zwycięstwo nad szatanem, grzechem i śmiercią. Syn Boży, stając się prawdziwym człowiekiem, mógł jako Bóg wziąć na siebie z dziejów każdego człowieka wszystkie grzechy i cierpienia. Jest to możliwe tylko dlatego, że w Bogu nie ma czasu, lecz jest w Nim ciągłe teraz. To Jezus, to Bóg, Syn Boży, obarczył się naszym cierpieniem. On dźwigał nasze boleści. Sam będąc bez grzechu, doświadczył podczas męki i śmierci na krzyżu konsekwencji grzechów wszystkich, grzechów i cierpień wszystkich ludzi. W doświadczeniu największego opuszczenia i cierpienia w chwili śmierci ofiarował siebie oraz nas wszystkich Bogu Ojcu. W ten sposób przezwyciężył grzech i śmierć, otrzymując od Ojca dar zmartwychwstałego życia. Badania naukowe podprowadzają nas do wiary, że wizerunek twarzy na chuście z Manoppello oraz odbicie martwego ciała na całunie zaistniały w chwili zmartwychwstania. Otrzymaliśmy cudowny zapis kolejnych etapów uwielbienia Chrystusowego człowieczeństwa. Na całunie turyńskim został utrwalony obraz jeszcze martwego ciała Jezusa, ale już w momencie rozpoczynającego się procesu Jego uwielbienia. W momencie zmartwychwstania nastąpił błysk potężnej energii, która z niezwykłą precyzją spowodowała utrwalenie się na płótnie wizerunku całego ciała w fotograficznym negatywie.
Natomiast na chuście z Manoppello otrzymaliśmy w fotograficznym pozytywie obraz twarzy już żyjącego Jezusa przed zakończeniem procesu Jego uwielbienia, gdyż widać jeszcze na Jego twarzy ślady ran i opuchnięć. Jest to twarz Jezusa zmartwychwstającego, a więc jeszcze nie w pełni uwielbionego. Piękno zmartwychwstałego Pana nieskończenie przekracza wszelkie nasze wyobrażenia. Będziemy go mogli oglądać dopiero w niebie. Oblicze z Manoppello jest twarzą zmartwychwstającego Chrystusa w momencie Jego przechodzenia ze śmierci do życia, a więc przeobrażenia zeszpeconego, zmaltretowanego ciała Jezusa, który podczas ukrzyżowania był jak ktoś, przed kim się twarze zakrywa. Wzgardzony tak, iż mieliśmy go za nic, jak pisze prorok Izajasz. Twarz z Manoppello jest obliczem zmartwychwstającego Chrystusa, jeszcze ze śladami męki w momencie przyodziewania się tego, co zniszczalne w niezniszczalność, tego, co śmiertelne w nieśmiertelność. Pan Bóg zostawił nam wymowne obrazy prawdy o swoim wcieleniu, śmierci i zmartwychwstaniu. Przez te obrazy jednoznacznie potwierdził, że rzeczywiście stał się prawdziwym człowiekiem, że wziął na siebie wszystkie nasze cierpienia i grzechy, że prawdziwie umarł i zmartwychwstał, aby nas uwolnić od grzechu i śmierci oraz doprowadzić do pełni szczęścia w niebie. Boskie oblicze z Manoppello jest rzeczowym znakiem, można powiedzieć dowodem zmartwychwstania Chrystusa. Wzywa ono każdego z nas do nawrócenia, do nawiązania ze zmartwychwstałym Panem osobistej relacji, relacji miłości w codziennej modlitwie, a szczególnie w sakramentach pokuty i Eucharystii. Pan Jezus prawdziwie zmartwychwstał i żyje. Ogarnia każdego grzesznika swoim nieskończonym miłosierdziem. Apeluje do nas, abyśmy regularnie przystępowali do sakramentu pokuty i przyjmowali Komunię Świętą.
Świętej Faustynie Pan Jezus powiedział: jak bardzo pragnę zbawienia dusz. Pragnę przelewać swe boskie życie w dusze ludzkie i uświęcać je, byle one zechciały przyjąć moją łaskę. Najwięksi grzesznicy dochodziliby do wielkiej świętości, gdyby tylko zaufali mojemu miłosierdziu. Przepełnione są wnętrzności moje miłosierdziem i rozlane jest ono na wszystko, com stworzył. Moją rozkoszą jest działać w duszy ludzkiej, napełniać ją swoim miłosierdziem i usprawiedliwiać ją. Moi kochani, w dziele ewangelizacji Polski i świata bardzo ważną rolę odgrywa czasopismo Miłujcie się. Dlatego zwracam się z gorącą prośbą do wszystkich o duchowe i materialne wspieranie tej niezwykle ważnej misji, szczególnie w krajach misyjnych. Dzięki Twojej pomocy możemy zanieść Jezusa, możemy zanieść Jego Ewangelię poprzez czasopismo Miłujcie się do wielu ludzi w Afryce, Europie Wschodniej, w krajach byłego Związku Radzieckiego, w Indiach, Ameryce Południowej, a także do najbiedniejszych w naszym kraju. Możesz pomóc im już dziś przez modlitwę, ofiarowanie swego cierpienia w intencji redakcji i czytelników, stała prenumerata, stałe zamówienie Miłujcie się, adopcję jednego czytelnika z Afryki, Azji lub byłego Związku Radzieckiego, to znaczy pokrycie za niego kosztów druku i wysyłki tego czasopisma, przez informowanie swoich przyjaciół, znajomych i bliskich o czasopiśmie, przez polecanie wszystkim zainteresowanym naszego czasopisma w innych wersjach językowych, przez materialne wsparcie naszego funduszu wydawniczego.